Na początku nie było łatwo. Żeby zdobyć takie zaufanie rodziców z tego regionu, potrzebowałam ponad roku ciężkiej pracy, żeby pokazać, że faktycznie jesteśmy warci tego, żeby ich dziecko było u nas.
They say shoot for the stars, but don't aim too high.
Pomysł się zrodził bardzo szybko i właściwie od pomysłu tak naprawdę od razu zaczęła się realizacja. Karolina Wacławik, właściciel niepublicznego żłobka Mali Odkrywcy w Krośnie, pedagog specjalny, surdo- i oligofrenopedagog. Surdopedagog zajmuje się pracą z dziećmi z wadami słuchu, a oligofrenopedagog z dziećmi z niepełnosprawnością intelektualną. Moje życie tak się potoczyło, że straciłam pracę, ja jak urodziłam dziecko i nagle się okazało, że ja bym chciała oddać moje dziecko gdzieś w jakieś miejsce, które byłoby bezpieczne, sprawdzone, gdzie miałoby fajnie, a takich placówek niepublicznych nie ma tu w ogóle na tym terenie. Do publicznego nie mogłam się dostać ze względu na to, że nie jestem zameldowana na terenie Krosna. Po rozmowie z paroma osobami, które stwierdziły, że faktycznie jest deficyt, stwierdziłam, kurczę, no to spróbuję. Moim marzeniem było, żeby poza taką funkcją opiekuńczą, poniekąd najważniejszą, żłobek też pełnił funkcję edukacyjną, dydaktyczną, wychowawczą i realizował też swoje własne autorskie programy. Bardzo wiele rzeczy udaje nam się tutaj zrobić, zwłaszcza że dzieciaki w tym wieku są bardzo chłonne, są bardzo ciekawe, szybko zapamiętują, szybko łapią i ta praca jest naprawdę taka wdzięczna akuratnie z dzieciakami w tym wieku i tak naprawdę bardzo szybko widać jej efekty. Bardzo takie aktywne jest przedpołudnie szczególnie, kiedy realizujemy mnóstwo zajęć z psychologiem, ze specjalistą od gimnastyki korekcyjnej, warsztaty kulinarne czy język angielski, więc zazwyczaj przedpołudnia są takie bardzo bogate.
Po południu już ten program jest bardziej rozluźniony, jest więcej czasu na czytanie bajek, na zajęcia takie muzyczne. Mamy czas też na aktywność własną, na zabawę własną, bo tak naprawdę dzieci też muszą się nauczyć takich relacji społecznych, relacji z drugim dzieckiem, tego, żeby się dzielić. Bardzo się staramy, żeby maksymalnie wykorzystać pobyt dziecka tutaj, pracować tak naprawdę na tyle, na ile jest możliwość i w dzieciach, i w nas. Dlaczego stawiałam na młode osoby i stawiam? Ze względu na energię, po pierwsze. W pracy z takimi małymi dziećmi, jeszcze w momencie, kiedy się prowadzi mnóstwo dodatkowych zajęć, opiekun musi być szalenie aktywny, szalenie energiczny, trochę zwariowany, żeby dzieci zainteresować. Tak naprawdę tym dziewczynom się chce. Są młode, mają mnóstwo pomysłów. Są to też osoby tak naprawdę z doświadczeniem, może nie tak wieloletnim, 20 czy 30-letnim, natomiast kilkuletnim na pewno i uważam, że doskonale sobie radzą. Rodzice faktycznie sprawdzają nasze doświadczenie, nasze wykształcenie, czemu ja się osobiście absolutnie nie dziwię. Na początku nie było łatwo. Żeby zdobyć takie zaufanie rodziców tak naprawdę z tego regionu, potrzebowałam ponad roku ciężkiej pracy, żeby pokazać, że faktycznie jesteśmy warci tego, żeby ich dziecko było u nas. Trwało to długo, wiadomo, były chwile lepsze, były chwile gorsze, były chwile załamania, czy to wszystko się powiedzie, czy się uda. Natomiast z miesiąca na miesiąc dostawałam coraz fajniejszy feedback, <laughs> że jest fajnie, że jest potrzeba. Rodzice zaczęli przychodzić z polecenia, że usłyszeli, że jest dobrze. No w tym momencie mamy praktycznie wszystkie miejsca zapełnione. Bardzo też pomógł projekt, który realizujemy. Projekt jest skierowany dla dziesiątki rodziców, którzy chcą wrócić do aktywności zawodowej po przerwie związanej z urodzeniem bądź wychowaniem dziecka. Bardzo szybko tutaj miałam odpowiedź, że jest taka potrzeba i grupa dzieci też zebrała się właściwie od razu. Ta kwota, która jest w projekcie w tym momencie, tak naprawdę pozwala każdemu na to, żeby dziecko miało absolutnie fantastyczną opiekę, 12-godzinną nawet, z pełnym wyżywieniem, ze wszystkimi zajęciami. Także na pewno wynosi to mniej niż opieka niani nad dzieckiem. Życzcie nam dużo dzieci, niech przychodzą, niech się cieszą, niech się rozwijają, niech rodzice wracają spokojnie do pracy, żebyśmy mogli spokojnie pracować. Tego mi życzcie.